Cześć, my nadal w Czechach i wybieramy się teraz na zwiedzanie takiej fajnej, malowanej piwniczki. Jest to dosyć tutaj ukryte w Czechach, ale po drodze żeśmy się zatrzymali. Tutaj w tle widać winnice, jest ich tutaj naprawdę dużo w tych okolicach. Jesteśmy jeszcze niedaleko tego miasteczka Znojmo, a tutaj właśnie na takiej wiosce jest taki mały budyneczek. To się nazywa tutaj malowany sklep, a w środku takie różne właśnie w takich piwniczkach malowidła ścienne. No i zobaczę, czy tam będzie można nagrywać, bo to jest naprawdę bardzo fajne i chciałabym wam też to pokazać. Tutaj jest tego taka miniaturka, bo tu jest taki plakat przed tym sklepem. Jak to tam w środku wygląda. Tu jest cały opis, tylko że po czesku. Tak się tam schodzi. W ogóle bardzo piękne są tutaj te okolice. No i idziemy się zapytać, czy będę mogła tam kręcić filmik. Mogę nagrywać. Pani tu już otworzyła piwniczkę, więc schodzimy. Idziemy po schodach, ale zimno. I tu już się zaczynają pierwsze fajne takie o krasnoludki. Ubierzcie się tu, bo ja mam bluzkę na z krótkimi rękawami i jest mi tutaj już chłodno, ale pięknie. Dostaniecie y, tekst albo w angielskim, albo w czeskim. Myśmy wzięli w czeskim. No i tak się to tutaj prezentuje. Krasnoludki się tu raczą winem. Tu już trochę zmęczony krasnal. Nie wiem, gdzie jest kierunek zwie- tego zwiedzania, żebyśmy tutaj nie pobłądzili i wszystko zobaczyli. Nie ma tutaj żadnych strzałeczek. To jest takie nawet nie malowidło, to jest sobie takie trzy D.
Tutaj krasnalowi chyba trzeba wrzucić jakiś pieniążek, co też uczynimy. Tam jest bardzo ciemno, więc nie wiem, czy tam w ogóle będę wchodzić. Nawet takie sufity tu są fajnie. O, takie mozaiki.
Takim piaskowczyku to wytopił.
Tutaj jakiś herb.
Nie, zasięgu nie ma, to nie przetłumaczę.
No i wszystko jest tutaj związane z winy, z winem, z winogronami, z produkcją tego wina. Tu oczywiście można też zakupić. Bardzo fajne są te sufity też zrobione. Winko regionalne możecie sobie kupić. Jest tutaj tak, powiem tak, jak mąż stwierdził, taka mała Toskania. To nie są takie... Kinga, daj tu rękę, pokażemy, że to jest takie trzy D, takie właściwie... O, może tak to będzie widać. Że to tak odstaje od tej ściany.
Můžete ty Simo.
No, bardzo fajna atrakcja, takie coś, coś innego. To może po prostu pokazują te, te obrazy życie dawnych tutaj rolników, osadników, jak oni żyli, jak mieszkali, co robili, jak tutaj to kiedyś wyglądało. Tutaj taka też obraz jakby martwa natura, owoce, dzban wina oczywiście. No, pięknie to tutaj się prezentuje. Takie troszeczkę rzymskie, greckie motywy. No i tutaj kolejny obrazek z kieliszkami wina, jakaś szlachta sobie tutaj pije.
Bardzo fajne kolory są tego. I takie wąskie przejścia. No i tutaj prace polne, jak kiedyś się żyło na wsiach i pracowało się ciężko w polu. No i tak wygląda ta wąska piwniczka, którym tym, tym wąskim przejściem teraz tutaj weszłam. Bardzo malutka. Ale popatrzcie, jakie fajne są te zdobienia na tych ścianach. Takie plecionki. Tutaj takie chyba ludowe stroje tego regionu. Tutaj z Czech. Normalnie chodzi się tu po takim klepisku, po takim piasku. Tutaj jeszcze jakieś są, może tak, schody w dół, ale jest to zamknięte, więc chyba jeszcze tam głębiej można zejść. Jeszcze głębiej są te piwnice wydrążone, ale już nie udostępnione do zwiedzania. No to by się trzeba było tutaj wczytać i przetłumaczyć sobie po czesku, z tego czeskiego na polski. Ale wydaje mi się, że te malowidła po prostu przedstawiają życie tutaj tej ludności w tym regionie, ich tradycje, uprawy wina. Musi tutaj być klimat taki sprzyjający uprawie tych winogron, bo tych pól jest tutaj naprawdę bardzo dużo. No i te malowidła są z tych, tutaj właśnie z tych okolic pobliskich. No i tak tutaj się chodzi po takim piasku, o właśnie. Tutaj taki fajny sufit do takiego stożka i fajne te malowidła kolorowe. Tutaj jakieś, jakaś karuzela.
Most w Znojmie.
Most w Znojmie. Aha, pisze z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Więc tak, tak powstało, albo tak to wyglądało w tym tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. No i tak, tak się tutaj chodzi w tej piwniczce. Po jednej i po drugiej stronie właśnie te malowidła. Tu jest jakiś herb w takim fajno ozdobionym oknie. Może to tu jest, albo to jest jakieś wejście na jakąś basztę. Nie wiem, no trzeba, trzeba sobie po prostu poczytać. A tutaj te schody, którymi się tutaj schodzi. No i takie różne czeskie tutaj powiedzenia dotyczące picia wina czy tego regionu. Ale nie rozumiem wszystkich tych słów. Tutaj takie daty się prezentują. No i tych napisów jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Ciągnie się to po całej tej ściance tu. Tutaj nawet ludzie na balkonikach czy na tarasach mają właśnie palmy w donicach. Tutaj kolejne jakieś tajemnicze studnia chyba. A tutaj te farby, którymi chyba to malują te ściany. O, teraz to będzie widać. Różne tubki. Tu też taka mała wnęka. Wstęp tutaj płaciliśmy siedemdziesiąt koron od osoby. No ale zaś coś takiego innego. Jeszcze w takiej piwniczce nie byłam. Schody widać bardzo stare.
No i tutaj taka, już wyszliśmy, taka stara beczka. A tu może jakiś założyciel tego? No i winka. Można sobie tutaj takie zakupić. No i tak ta piwniczka wygląda właśnie tutaj z zewnątrz. Tylko ubierzcie się, bo naprawdę jest tam bardzo chłodno. No jak to w piwniczce. Bardzo fajna okolica, taka polna droga. A wokół się tutaj ciągną po prostu całe pola tych winnic. Przeszłam się tutaj jeszcze kawałek tą dróżką dalej. No i wszędzie, wszędzie tutaj właśnie jak jechaliśmy, to całe pola winogron. I tutaj za mną pięknie to wygląda. Typowo taki fajny wiejski krajobrazik. No i moje ukochane polne kwiatki. Także zachęcam, przyjeżdżajcie do Czech, bo tutaj na każdym kroku jest coś fajnego do zobaczenia. A winogronka na razie wyglądają sobie tak. A my ruszamy dalej w drogę, także do usłyszenia.